Koło Gospodyń Wiejskich w Dębieniu już po raz jedenasty zorganizowało spotkanie z cyklu Danie wspólnych chwil, tym razem dla seniorów z Żabin i Truszczyn.
Panie dzisiaj u nas w gościach, nie pierwszy raz i wszyscy bardzo chętnie do nas przyjeżdżają kolejny raz.
Jak tam, jak tam zraz smakuje? Dobry, proszę bardzo pani Ewy. Tak.
To znaczy, że, że to są bardzo e, projekty mile widziane wśród seniorów, bo oni e, chcą się spotykać, chcą bywać między,
Tak, bardzo proszę.
między, między, między ludźmi, chcą wychodzić z domu, e, a przy okazji pysznego jedzonka jest fajne towarzystwo. Jest zawsze jakaś część edukacyjna, można się czegoś ciekawego dowiedzieć. Dzisiaj e, nasze panie pielęgniarki opowiedzą troszkę o, e, o zdrowiu, e, właśnie takiego w wieku senioralnym, e, ponieważ miesiąc październik był miesiącem e, badania kobiet w kierunku nowotworu e, piersi, a listopad już w takiej kategorii bardziej męskiej, chodzi o nowotwór jądra. I w tym temacie panie będą opowiadać i zachęcać naszych seniorów, żeby również się badali, bo to jest bardzo, bardzo ważne, żeby oni byli z nami jak najdłużej.
No, jak zapowiadałam miesiąc temu, że dzisiaj właśnie odwiedzą nas, już koleżanka wspominała, seniorzy z Tuczek i z, i z Żabin. Właśnie dzisiaj ich gościmy i mam nadzieję, że wszystko im smakuje. Podpytywałam trochę, no i mówili, że bardzo dobre. No mam nadzieję, że nie udawali. <laughs> Dzisiaj? Dzisiaj mamy przygotowane e, kapuśniaczek na żeberkach e, wędzonych.
Wędzonych.
Do, na drugie danie mamy zrazy zawijane, oczywiście w środku niespodzianka, tak jak w zrazach. Do tego mamy kluseczki zapiekane, ziemniaczki i sos.
I warzywa, które są niezbędną częścią naszej diety.
No i, tak, i suróweczki do tego. A później będzie oczywiście, będą słodkości i kawa, na którą serdecznie zapraszamy. <laughs>
Oprócz posiłku i wspólnego spędzenia czasu zawsze jest też okazja do pogadanki ze specjalistami, tym razem o profilaktyce i zdrowiu seniorów.